Wieczór Państwu, Marzena Słupkowska. Jutro zdecydowanie cieplej i sporo słońca. Po ostatnich intensywnych opadach na południu kraju systematycznie podnosi się poziom Wisłoki i Wisły. W Mielcu został przekroczony stan alarmowy o ponad pół metra, a w miejscowości Karsy na Wiśle o czterdzieści dwa centymetry. Ale ta sytuacja może jeszcze ulec pogorszeniu, gdy do Wisły wpłynie fala z Małopolski i woda z Wisłoki. Powolny przyrost wody odnotowano także na Sanie. Natomiast opada poziom pozostałych rzek. Miejmy nadzieję, że sytuacja ulegnie poprawie, bowiem w najbliższych dniach nie spodziewamy się intensywnych opadów. Od rana nad Polską było sporo chmur, jednak mimo wszystko wyjrzało słońce. W ciągu najbliższej doby z południa w głąb kraju będzie przemieszczał się ciepły front atmosferyczny, który przyniesie trochę chmur i opadów, ale za nim napłynie cieplejsze powietrze. W Europie sporo słońca. Przelotny deszcz w Skandynawii i w Niemczech. Burze przejdą w rejonie Alp i Rosji. Upalnie w rejonie Morza Kaspijskiego i na Półwyspie Iberyjskim. Gorąco także na Sycylii dwadzieścia dziewięć stopni. W nocy niewielki deszcz możliwy na południowym wschodzie. Poza tym pogodnie, chociaż nad ranem utworzą się lokalne mgły. Zimno na Podlasiu pięć stopni, poza tym od sześciu do dziesięciu. Przed południem najwięcej słońca od Mazur po Małopolskę. Na zachodzie zacznie przybywać chmur i będzie padać przelotny deszcz. Zdecydowanie cieplej. Na Dolnym Śląsku dwadzieścia pięć stopni. W głębi kraju dwadzieścia dwa. Chłodniej na wybrzeżu osiemnaście. Ciśnienie nieznacznie rośnie, jutro wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. W drugiej części dnia przelotny deszcz możliwy w centrum. Na południu kraju miejscami burze. Do końca dnia słonecznie od Mazur po Lubelszczyznę. Spójrzmy, jak długo utrzyma się letnia pogoda. We wtorek pogodnie, po południu chwilami popada słaby deszcz. Termometry wskażą od dwudziestu jeden stopni na wybrzeżu do dwudziestu sześciu w Małopolsce. W środę podobnie, sporo słońca, gdzieniegdzie przelotny deszcz. W czwartek i piątek również pogodnie, chociaż od czasu do czasu pojawi się niewielki deszcz. Burze możliwe na Podkarpaciu. Nadal letnia temperatura. Koniec tygodnia podobny. Słonecznie, chwilami zachmurzy się, popada przelotny deszcz. Na południowym wschodzie lokalne burze. Jak widać, w najbliższym tygodniu prawdziwie letnia pogoda. Będzie ciepło, słonecznie, ale i tak nie zabraknie przelotnych opadów i burz. Upalna pogoda dotrze do nas dopiero pod koniec miesiąca. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu spokojnego wieczoru.